Zanim przejdziemy do czterdziestego siódmego odcinka speedrunu, chciałbym poinformować, że już jutro, czyli w piątek, prawdopodobnie w okolicach między szesnastą a osiemnastą wleci na mój kanał kolejny filmik z teorii debiutowej w dwunastu posunięciach i z tego, co tutaj wynika w ankiecie, będzie to partia hiszpańska, także dla wszystkich zagorzałych zwolenników tego systemu dobra informacja, a mam nadzieję, że dla tych, co wybrali inną opcję w przyszłości, też coś się znajdzie. Bohaterem pierwszej rozgrywki w dniu dzisiejszym będzie zawodnik z Albanii o rankingu tysiąc siedemset dwadzieścia trzy i my również po raz pierwszy w tej serii po, e, powyżej rankingu tysiąc siedemset, także D cztery, skoczek F sześć, poważne szachy już przed nami, musimy tutaj na siebie uważać i skoczek C trzy. Podejście Hansa Niemanna. Rywal stosuje podejście Hansa Niemanna. Hans Niemann stworzył kurs na temat mm, tego systemu. Jest to Jobava London System. Idea opiera się na tym, że po D pięć białe najczęściej wychodzą gońcem na F cztery i faktycznie rywal do tego dąży. E, to jest tutaj bardzo nieprzyjemny system, bo często białe potem decydują się na grę przez E trzy i bardzo szybkie G cztery. I to jest taki komputerowy, to jest taka komputerowa zagrywka, nie bez, nie bez powodu. I wiem, że Hans Niemann ma bardzo dobrze to rozpracowane. Ja na ten system chcę wam pokazać moją rekomendację, którą jest posunięcie E sześć z planem wprowadzenia gońca na pole B cztery i w przyszłości związanie skoczka C trzy za pomocą ruchu skoczek E cztery. Rywal hetmanem na D dwa. I teraz pytanie, czy coś mi tutaj grozi w związku z tym ruchem? No chyba nie. Rywal dąży do zrobienia długiej roszady. Hetman tutaj wzmacnia gońca, wzmacnia pionka. Co prawda spójrzcie, że wraz z ruchem E sześć nieco tutaj swojego gońca ustawiłem pasywnie. Eee, no ale za to mogę szybko wyprowadzić gońca czarnopolowego i bardzo nieprzyjemnie związać skoczka. Mm, wiadomo, że jeżeli pionek by stał na C cztery, to teraz mielibyśmy gambit hetmański, a to, że rywal ma pionka na C dwa, na pewno go tutaj nie faworyzuje, dlatego gońca na B cztery wrzucę, tak jak już wcześniej wspomniałem. Rywal prawdopodobnie wykona posunięcie A trzy, a jednak nie, jednak długa roszada i to już mi się wydaje być mm, taką podstawą do, do, do pomyłki, nawet bym powiedział, gdyż tutaj mam taką pułapkę małą, moi drodzy, do zaproponowania. Mianowicie chciałbym zagrać hetmanem na E siedem. I jak rywal zagra jakieś losowe posunięcie typu E trzy, to ja lecę skoczkiem na E cztery i kiedykolwiek hetman się ruszy, to biję na C trzy skoczka, B C i hetman A trzy. Przetestuję przeciwnika, bo tutaj ostatnimi czasy naprawdę, bar-, naprawdę bardzo często przeciwnicy mi w te pułapki wpadają, ale nie tym razem. Nie tym razem rywal wraz z ruchem F trzy broni się przed zagrywką skoczek E cztery.
Także z jednej strony mnie to smuci, że nie udało mi się tego zagrać, bo miałbym pod kolejny odcinek shorts, ale z drugiej strony yy, naprawdę fajnie, bo jest to po raz pierwszy od dłuższego czasu rywal, który cokolwiek liczy na szachownicy, mimo że zużył na tym, na te posunięcie trzy sekundy. F trzy, pewnie G cztery, H cztery tutaj rywal chce zaproponować, ale ja zanim zrobię roszadę, czyli określę położenie swojego króla, to chciałbym właśnie rozpocząć swój atak oparty na pionku C pięć. I teraz dopiero kiedy już ten pionek wyszedł, to lecę skoczkiem na C sześć. E, I tutaj tak jest, rywal gra słusznie przez G cztery, co wcześniej wam właśnie zapowiedziałem. Także mam pewne podstawy ku temu, aby twierdzić, że rywal przejrzał kurs Hansa Niemanna. No i bardzo dobrze, że to zrobił, bo kurs na pewno jest bardzo, bardzo solidny. E, G cztery, okej, jakby tu dalej podejść do tematu, bo ja tutaj roszady to szczerze powiedziawszy nie przewiduję robić. I zastanawiam się, czy ja nie chcę przestawić skoczka na pole C cztery w tej pozycji. Eee, huh. Zastanawiam się naprawdę, jak tutaj do tematu mam podejść, bo to się nie wydaje być zbyt solidne. No skoczek jak na D siedem przestawię, to w niczym mi to nie pomoże. Prawdopodobnie zaczekam, aż rywal samemu zagra G pięć, po czym przestawię skoczka na pole H pięć i na tej bandzie tego gońca czarnopolowego chociaż postaram się zdobyć, a pole D siedem tutaj przeznaczę dla białopolowego gońca. Rywal H cztery. E, ja tutaj kontynuuję rozwój oparty na wieży na linii C. Mam tutaj plan ataku wieży wzdłuż, nie wieży, a króla wzdłuż linii C. Rywal H pięć. A, czyli rywal dąży do tego, że jak zagra G pięć, to nie chce mojego skoczka wpuścić na H pięć. Bardzo sprytne podejście, muszę przyznać, ale ja teraz już zagram H sześć, tak aby jeżeli rywal zagra G pięć, to okej, rywal postawi tutaj gońca, ale przynajmniej nie zmusi mojego skoczka do odejścia. Rywal skoczkiem na H trzy, no taka niestandardowa mocno pozycja, bo z jednej strony rywal już te figury wprowadza, króla jako tako zabezpieczył, no ale cały czas się wydaje, że rywal jednak nie gra tak zgodnie z takimi zasadami, z prawidłami szachowymi. Ja tutaj myślę, że już mogę zbić powoli te, tego pionka na D cztery i po E D mam tutaj plan odejścia skoczkiem na A pięć, tak aby uwolnić potencjał mojej wieży na linii C. I mam wrażenie, że tutaj zaraz ten król przeciwnika może się szybko posypać, bo spójrzcie, że główna siła rywala jest tutaj oparta na skrzydło, na skrzydle królewskim, prawda? A jednak ja tutaj, no, czy tutaj rywal już nie... Czy tutaj już rywal nie... Nie przegiął pałki, lekko mówiąc, bo po B C mam hetmana na A trzy, król musi odejść na B jeden.
No nie wygląda to jak przepyszne leczo, muszę przyznać. Nie wygląda to jak przepyszne leczo dla mojego rywala, bo tutaj nawet wieża bije C trzy może być dobra z wzięciem pionka. Nawet się zastanawiam nad innymi ruchami wbrew pozorom, typu skoczek C cztery. Oczywiście grozi mat na B dwa, dlatego rywal musi zbić. Ja zbiję wieżą na C cztery, rywal pewnie zagra hetman C jeden i to prawdopodobnie uchroni przeciwnika od szybkiego mata. Ech, dobra, nie ma co tutaj kombinować na siłę. Wieża bije C trzy z mojej strony. Aczkolwiek teraz tak patrzę, nie wiem, czy goniec D sześć nie podstawiłem. Motyw odciągnięcia na bardzo wysokim poziomie. Spójrzcie, goniec D sześć wydaje mi się, że zdobywa wieżę na C trzy, bo muszę zbić na D sześć i rywal zdobywa wieżę na C trzy, bo jak zagram po goniec D sześć hetman A cztery, to i tak mi ta wieża spadnie, co nie? Kurde, bardzo fajny motyw taktyczny przegapiony przeze mnie. E, hetman C jeden. Po szachu rywal i tak zagra hetman B dwa, także tylko mu, mu bym pomógł w realizacji planu. E, dlatego jak mogę mu przeszkodzić? To jest lepsze pytanie. Mogę zbić i zbić na F trzy i mieć dwa piony więcej, ale kurczę, jakoś wydaje mi się, że to z tego hetmana mogę nieco więcej wykrzesać. E, nawet hetman A cztery, hetman B dwa i powrót wieżą nie jest zły. Gdyż prędzej czy później i tak zasypię figurami mojego przeciwnika. No nie chcę wymieniać hetmana, to jest pewne, dlatego odejdę faktycznie na A cztery. Rywal na pewno przestawi go na B dwa. Nawet zastanawiam się, czy nie ofiarować wieży za gońca, tak aby skoczka tutaj od razu na lepszą placówkę przestawić. E, ale wydaje się, że to jest jednak troszkę zbyt odważne. Dlatego wrócę pasywnie wieżą. A i chyba na C sześć powinienem. A nie, bo wieża C sześć byłoby goniec B pięć. Ale, ale sam plan byłby bardzo dobry, czyli wieża C sześć z planem wieża B sześć i tutaj wiązania przeciwnika. Rywal gońcem na D trzy. Okej, tutaj gdzieś ten goniec zerka i wzmacnia pole C dwa. Ma to sens, jak najbardziej. cztery minuty na moim zegarze, no muszę troszkę przyspieszyć. Może wymienimy teraz najsłabszą moją figurę, czyli białopolowego gońca. W taki dość wolny sposób się wydaje, ale tutaj faktycznie jak już by się udało gońca na P pięć wstawić, to później skoczek wejdzie na C cztery. No naprawdę srogo, naprawdę srogo. Także jestem ciekaw, jak rywal podejdzie do tematu tutaj. Bicie na F sześć, no okej, rywal mi psuje strukturę, ale spójrzcie, że teraz dużo lepiej mam e, kontrolowane pola G pięć oraz E pięć, a sytuacja na moim królu jest całkiem, całkiem bezpieczna, gdyż przeciwnik no nie ma zbyt dużej ilości figur. Skoczka gdzieś na F cztery może przestawić, bo ten skoczek na H trzy w sumie niewiele robi, ale ja ciągle re- chciałbym realizować swój plan wymiany białopolowych gońców. Chociaż popatrzcie, że wieża zerka na pionka E sześć, goniec go broni. Co prawda póki co pionek też go broni, ale no nie wiem, nie wiem jak to dalej się potoczy. No dobra, póki co nie widzę, jak tutaj jakiś kombos ma wlecieć, także zdecyduję się na ruch goniec B pięć. Skoczek F cztery i wyraźnie rywal się nastawia do bicia.
Nastawia się rywal do bicia, ja zbiję na D trzy, bo chciałbym skoczka wpakować na C cztery, ale C D jest bardzo dobrym ruchem, bo to zabiera pole C cztery mojemu skoczkowi. Jak rywal zbije pionkiem, to znaczy, że naprawdę ogarnia, bo po innych ruchach wydaje się, że skoczek C cztery jest po prostu zbyt mocny. Eee, i, I ten skoczek faktycznie tutaj spełnia bardzo wiele różnych fajnych funkcji. Hetman bije B siedem wydaje się kontrować, ale skoczek A trzy chyba, co nie, widzowie? Chyba skoczek A trzy i ten punkt C dwa zostanie bardzo mocno przeciążony. Ale rywal hetman B trzy, no tego akurat nie widziałem. Mm, tutaj grozi skoczek bije D pięć, taka, taka nieprzyjemna groźba. Bo spójrzcie, że nie mogę odbić pionkiem z E, gdyż właśnie król jest związany. No bić na B trzy nie chcę, bo tutaj po C B skoczek A trzy, król B dwa i ten skoczek mi się troszkę zaplącze. Dlatego odejdę hetmanem na A pięć, z atakiem na wieżę z E jeden, z obroną pionka D pięć przed różnymi sztuczkami i nawet skoczek D dwa z widełkami grozi, także kupa gróźb, a nie jest tak łatwo się przed nimi wybronić. Jak wieża odejdzie, to nawet takie mam plany tutaj. Ciekawe. Mogę wbrew pozorom zrobić również krótką roszadę i chyba tak, żeby pokazać rywalowi, że w zasadzie to mnie tutaj nic nie, nic nie boli, to, to zrobię krótką roszadę i, i, i te pionki tak naprawdę w niczym mi nie przeszkadzają, że są zdublowane. Bo te pole jest zajęte przez swojego pionka, nigdy się nim nie ruszy do przodu. Tutaj jest pięknie wszystko bronione, także ten skoczek jest troszkę useless. Hetman tutaj pełni funkcje obronne, wieże są pozamykane przez pionki. No elegancko, elegancko to wygląda, a ja za lada moment wieżę na B sześć przestawię i będę przeciwnika bardzo mocno tutaj napierał. Tam, gdzie jest wyraźnie słabszy, czyli na skrzydle hetmańskim. No, chyba teraz rywal dopiero zdał sobie sprawę, że ten jego atak pionkowy nie przyniósł większego rezultatu. Myślę, że to wszystko za sprawą tego, że rywal zagrał H pięć. Jednak tutaj w tych systemach trzeba zagrać przez G pięć, żeby tego mojego skoczka stąd przepędzić, gdyż jeżeli się tego nie zrobi, to raczej e, no niewiele się osiągnie. I wieża C trzy, no to jest tak zły ruch, że aż nie wiem jak zareagować, bo mogę zagrać dalej wieża C sześć, wieża B sześć i wydaje mi się to być obiektywnie najlepsze. Ale są jeszcze tutaj sztuczki, że mogę odejść skoczkiem na D dwa z szachem i po wieża bije D dwa mam wieża bije C trzy ze zdobyciem jakości. Ale spójrzcie, że zagram wieżę... Misklika zrobiłem pierwszy raz chyba w tej serii, że wieża C sześć chciałem zagrać z planem wieża B sześć i rywal nie miał jakby się przed tym za bardzo obronić. Dobra, dałem rywalowi po prostu jedno tempo, nie dlatego, że go lubię, ale, ale dlatego, że tak wyszło. <laughs> Tylko najlepsze jest to, że rywal dalej nie ma za bardzo jak, jak się przed tym wszystkim obronić. No tutaj dodatkowa opcja już zasłony skoczkiem na linii B może być, ale no wieża B sześć, A trzy.
Myślę, że sobie poradzę, widzowie, bez tego tempa nawet. Myślę, że to tempo nie jest aż tak straszne w tej pozycji. Także czekamy na rywala, co on tutaj wyknuje. Ale dwie i pół minuty na moim zegarze, muszę się pośpieszyć. Muszę się pośpieszyć, e, gdyż tutaj rywal wyraźnie, wyraźnie jakiś tam pressing e, wywiera na moim zegarku. A nie gra tak źle, także muszę tutaj, na pewno sekund nie mogę sobie zostawić. Skoczek B cztery, zgodnie z planem. E, no co, no tę tą wieżą chciałbym przejść na, na B sześć, także realizuję swój plan i po A trzy, to jest ciekawe pytanie, co po A trzy? Co po A trzy, moi drodzy? No bo mogę zbić na A trzy skoczkiem i po hetman bije A trzy zbić na B cztery a, i przejść do wygranej końcówki wieżowej po prostu. No ale ja bym chciał wam pokazać, że ten mój atak jednak, co nie? Że to dzięki mojemu zrozumieniu strategicznemu i taktycznemu mogę wygrać. E, dlatego hetman B pięć mi się podoba z planem A pięć. Bo ja tego hetmana nie chcę wymieniać tylko dlatego, żeby pokazać wam, jak się atakuje hetmanem na słabego króla. Czyli spokojnie przestawiamy ciężkie figury i jak największą ilością właśnie e, bierek staramy się go zaatakować. Pewnie rywal odejdzie skoczkiem na D trzy i spójrzcie, że ten hetman jest tak tutaj ściśnięty, że mogę losowo odejść hetmanem na C sześć i okazuje się, że wisi na B trzy hetman, który nie ma żadnego ruchu. Który nie ma żadnego posunięcia, na którym bym go nie zbił, także najlepsze, co rywal może zrobić, to skoczek B cztery z powrotem, no ale jeżeli tak musi zagrać, to prawdopodobnie jest to dla niego znak, że coś poszło nie tak. Wieża bije C cztery, to bicie na C cztery, hetman C trzy. Jedyne takie posunięcie, które chyba nie przegrywam, yy, według mnie. Ale, ale jasne, jasno tutaj już można wskazać, że, że będzie ciężko. No i tutaj D pięć to taki chyba akt rozpaczy, gdyż hetman leci z szachem. I już teraz kasujemy wszystko, co spotkamy na drodze. Prawdopodobnie partia nie potrwa dłużej niż cztery posunięcia. Tak jak już wspomniałem, przeciwnik się poddał. Troszkę mu zajęło zrozumienie tego, e, że pozycja jest przegrana, ale oczywiście to szanuję. Fajnie rywal zagrał, naprawdę tutaj widziałem już zrozumienie pozycji na dużo wyższym poziomie, dużo bliższym temu odpowiadającemu sile gry tysiąc siedemset, bo tutaj był plan, tutaj był plan. Rywal dążył do zrobienia długiej roszady, jasno wiedział, że potem powinien kontynuować atak pionkami na skrzydle, na skrzydle królewskim, oparty na właśnie pionku F trzy, czyli takie połączenie troszkę idei z obrony sycylijskiej, ataku angielskiego, gdzie hetman z gońcem bardzo dobrze współpracują. E, tylko troszkę tutaj się posypał, bo nie, nie docenił w ogóle tych moich możliwości, prawda? E, wydaje się, że jeżeli tutaj by zaczął od ruchu skoczek G E dwa, wzmacniając skoczka na C trzy, może A trzy, kopnąć, go, kopnąć, kopnąć gońca w zadek, Eee, cokolwiek gdzieś tego gońca tutaj wyrzucił, to może to by tak nie wyglądało. A tutaj w tej sytuacji, gdzie już te moje figurki zaczęły się bardzo mocno rozgrywać, to okazuje się, przynajmniej na moje oko, że mój atak jest po prostu nie do powstrzymania, gdyż grozi bicie na C trzy, hetman później na A trzy i w zasadzie to wszystko się spełniło. I ten król na B jeden jest pozbawiony figur, pozbawiony obrońców, no i tak w szachy ciężko jest grać. Trzeba zawsze zwracać uwagę na to, jak atakować króla przeciwnika, ale jak w tym wszystkim zachować w miarę bezpiecznego swojego króla. Jeżeli ten król mógłby stać na F dwa, to ta pozycja nawet mogłaby być lepsza dla białych, bo król jest bezpieczny, rywal rozwija potencjał na skrzydle królewskim i wszystko jest git. A tak to... A tak to ten król tutaj ma naprawdę spore kłopoty. Także fajna partyjka, mam nadzieję, że się podobała, a ja zachęcam do zapoznania się z kolejnymi. A bohaterem drugiej rozgrywki w dniu dzisiejszym jest zawodnik z Turcji o rankingu niemalże tysiąc siedemset, także tutaj wcześniej rywal grał przez D cztery, tutaj mamy E cztery. No i moi drodzy, w związku z tym może obrona francuska dawno tutaj się nie pojawiała na salonach. Steinitz atak. Chesscom podpowiada nam, że to jest Steinitz atak. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego. Um, chciałem zagrać francuską, to sobie nie zagram francuskiej. Chyba rywal nie, za, nie bardzo przepada za tymi strukturami, ale zobaczę z ciekawości, co gra, jak się mu wrzuci D pięć. D cztery. A jednak Francuz. No dobra, no to cieszę się. E, ale takiej kolejności Francuza jeszcze nie grałem. Rywal C trzy, czyli bardzo zdrowy łańcuch pionkowy tutaj ustawia. Muszę przyznać, że to jest wariant, który sam czasami mam okazję grywać i to naprawdę w partiach nawet, nawet o stawkę, bo na Mistrzostwach Polski Seniorów nie miałem partię z Bartoszem Soćko, trenerem, byłym trenerem kadry narodowej, gdzie właśnie ten wariant od koloru, kolorem białym grałem. Tutaj pan Bartosz zagrał mi z tego co kojarzę skoczkiem na C sześć i na posunięcie skoczek F trzy tutaj wrzucił goniec D siedem. Rywal A trzy, czyli te wszystkie pionki jak w warcabach po czarnych polach ustawia. Nie wiem do końca jeszcze dlaczego, ale nie będę się nad tym na razie zastanawiał. E, tutaj główną ideą jest wprowadzenie hetmana na B sześć, ale ja w obronie francuskiej zazwyczaj rozpoczynam od y, posunięcia goniec D siedem i często co za tym idzie, wprowadzam wieżę na linię C. Rywal kolejnego pionka ustawia na, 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 czarny, na kolorze czarnym, także spoko, bicie na D cztery. Nic do tego nie mam, ja wolę wprowadzać figury do gry. Także spójrzcie, że tutaj już wieża wkracza do akcji. No i co, biedny przeciwnik na to? Goniec E trzy, przypomnę, bo tutaj groziło, moi drodzy, nie chciałem nic mówić, skoczek bije D cztery. I po hetman bije D cztery, wieża bije C jeden. Okazuje się, że figura byłaby niebroniona. A tutaj goniec E trzy wydaje się być w miarę sensowne. Eee, I może chodzi o to, że po F sześć chciałbym podważyć tę pozycję, bo ten pionek jest mocnym klinem. Taki pionek, który bardzo mocno ogranicza mój potencjał figurowy, to jest klin. On najczęściej pojawia się na takim polu jak E pięć albo C pięć, a w przypadku czarnych na polu E cztery i C cztery. E, dlatego zagramy F sześć, aby, aby właśnie te centrum podważyć.
Po biciu na F sześć oczywiście wprowadzamy skoczka do gry z tempem. I spójrzcie, że posiadam już cztery figury w grze, a rywal dopiero dwie. Goniec D trzy, teraz pięknie mi się pola F sześć i D sześć zwolniły, także oczywiście będę starał się to wykorzystać. Robię roszadę i ta typowo pasywna obrona francuska już nieco więcej wigoru w sobie posiada. I tutaj teraz bardzo ważny motyw. Troszkę za mało chyba, troszkę zbyt pobieżnie opisałem ten ruch F sześć, bo on jest generalnie mega istotny. Po pierwsze, F sześć, moi drodzy, gramy w sytuacji, gdy rywal nie ma wyraźnie możliwości dania szacha na H pięć i po G sześć, jak tu by stał goniec, to by mi palnął na G sześć gońcem i bym stał dosłownie w worku. Po drugie, nie gramy pionkiem na F sześć w sytuacji, gdzie rywal często nie jest zmuszony do bicia, no bo to często po prostu osłabia moją pozycję przy królu. Nie gramy F sześć w sytuacji, gdzie właśnie nie mam w planach robienia roszady tutaj, bo wtedy król jest narażony na atak ze strony najczęściej wieży. A gramy F sześć w sytuacji właśnie, gdy chcemy wprowadzić skoczka i gońca do gry na pola D sześć, F sześć oraz zrobić tutaj roszadę. I tak się składa, że to wszystko, co wam wytłumaczyłem, to się udało zrealizować. I co więcej, teraz dzięki temu, że zagraliśmy F sześć, to tutaj nie ma pionka, a to sprawia, że mogę zagrać posunięcie goniec E osiem i przestawić tą, tę najbardziej pasywną figurę na szachownicy, czyli białopolowego gońca, na dużo bardziej atrakcyjne pole, czyli pole H pięć oczywiście. Także zobaczymy, co rywal dalej na to odpowie. Goniec na G pięć, spoko. Może rywal chce wymienić tego czarnopolowego gońca, bo spójrzcie, że przy ustawieniach y, pionków na czarnych polach, to właśnie ten goniec nie będzie tutaj najlepszą figurą. A jeżeli mu się uda go wymienić, to ten mój goniec jest dużo lepszy, bo spójrzcie, że pionki po, po białych polach determinują to, iż czarnopolowy posiada tutaj bardzo dużo przestrzeni. Ale ja póki co realizuję swój plan, czyli wiążę rywalowi skoczka z hetmanem. Rywal hetman E dwa i to jest gafa, to jest gafa, moi drodzy, lekka ze strony przeciwnika, ponieważ teraz spójrzcie, że rywal chce zbić na E sześć, ale ja taktycznie mogę rywala tutaj zagiąć, gdyż mogę walnąć na D cztery i po hetman bije E sześć odbijam skoczkiem, a jeżeli tego nie zrobi rywal, to oczywiście tutaj e, grozi bicie na E dwa. Hetman E trzy ze strony przeciwnika, w porządeczku. Mm, no i co teraz, moi drodzy? Mogę zbić na F trzy, mogę zbić skoczkiem na F trzy. Dużo atrakcyjnych możliwości. Tutaj wisi skoczek na D cztery, to jest najważniejsza rzecz do zauważenia. Po goniec bije F trzy jest ten problem, że rywal nie musi bić na F trzy, tylko może zbić skoczka D cztery. Dlatego pewnie zbiję skoczkiem, żeby mieć święty spokój i nie musieć tutaj wchodzić w jakieś liczenie wariantów. I to, co kochamy w tego typu sytuacjach, gdzie zdobędziemy centralniaka, to właśnie takie bardzo mocne pchnięcie w centrum, które jasno wskazuje, że to ja rządzę na szachownicy.
to ja rozdaję karty, a rywal tak naprawdę mimo tego, że gra białymi, musi się dostosować do tego, co, co mam tutaj dla niego przygotowane. E, skoczek D dwa w porzo, to jest całkiem sensowne, to jest całkiem sensowny wybór. Ja bym tego hetmana tutaj widział na nieco bardziej aktywnej pozycji, dlatego docelowo chciałbym go postawić na polu H trzy, w, w związku z tym, gdyż, gdyż się ono mocno osłabiło wraz z odbiciem z G na F. Także no, król H jeden, spoko, profilaktyka, fajne, fajne posunięcie, podoba mi się. Ja realizuję plan, czyli przestawiam hetmana na H trzy i tutaj spójrzcie, że jakby nie było pionka na E pięć, to groziłby mat w jednym posunięciu. Dlatego moim celem będzie zagranie posunięcia E cztery. Po biciu na E cztery, oczywiście mat na H dwa jest nie, nie do zatrzymania. Rywal gońcem na F cztery, no tego ruchu się nie spodziewałem. No i co teraz? Bijemy darmowego gońca? Czy to jest to, co by SzparuMen zrobił w tej pozycji? Oczywiście, że nie. Dorzucamy jeszcze do pieca D cztery. Ho, cóż za ruch. Po hetman bije D cztery, bijemy gońcem na F cztery, z atakiem na, na pionka H dwa. Wieża G trzy, no rywal też nie chce odpuszczać. Ja tu nie będę wchodził w żadne, wiecie, dyskusje już i walnę tego hetmana w spokoju. Rywal też pewnie zbije hetmana. No i palnę pewnie gońca za friko, co nie? Albo żeby było ciekawiej, to zbiję tego gońca i po goniec zbiję D sześć, zbiję tego skoczka i ustawię taką małą ciukcię na, na linii D. I prawdopodobnie rywalowi nie uda się tego mojego chill wagonu zatrzymać. Także wieża C jeden. I raczej, oj, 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 ciężkie, ciężko, ciężko będzie rywalowi się obronić. Przed moim tutaj atakiem Hecio wjeżdża. Eee, jak tutaj się rywalowi do skóry dobrać? Dobra, szachulec i zaraz D dwa, D jeden. Mogłem od razu to zrobić w sumie? Nie wiem, co mnie podkusiło. Właśnie, czemu ja, czemu ja tu dałem szacha? Ten szach był taki bez sensu. Ale to tylko pokazuje, że czasami też się mylę. Jezu, jeszcze tu podstawiłem. Co ja wyprawiam? Co ja najlepszego wyprawiam w tej pozycji? Ale rywal też na szczęście nie widział. E, lecę D dwa i może uda się dopchać do D jeden. Może się uda dopchać tutaj do D jeden. Byłoby naprawdę miło. I rywal zrozumiał, że teraz to jest moment, gdzie należy złożyć broń. tysiąc siedemset siedemnaście, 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 fajne. Fajny układ tutaj e, liczbowy. No i Francuz, nie?
Obrona francuska, moi drodzy. Rozpocząłem od ruchu E sześć. Rywal zagrał bardzo ciekawie E pięć. To naprawdę wydaje się być no przynajmniej niecodziennym podejściem do tematu. Mogłem tu odpowiedzieć na milion różnych sposobów. Mogłem zagrać C pięć, mogłem zagrać D pięć, mogłem zagrać D sześć, mogłem pewnie nawet zagrać F sześć, moi drodzy, żeby tutaj podważyć w ten sposób. Ale ja tutaj dałem szansę rywalowi naprawienia błędu i powrotu na główne ścieżki, z czego rywal słusznie skorzystał. C pięć, C trzy, klasyk, skoczek C sześć i tutaj rywal opóźniał rozwój figur i to już jest dla mnie taki sygnał, że będzie dobrze. Bo jak rywal gra sześć pierwszych ruchów, tak, sześć, sześć pierwszych ruchów pionkami, nawet siedem, siedem ruchów pionkami, no to to jest y, znak, że coś jednak jest nie tak. Komputer tego nie hejtuje, bo pozycja jest ciągle zamknięta, do tego pionka nie mam jak się dobrać, ale tutaj jeżeli rywal by pozwolił sobie na przykład na jeszcze jeden ruch pionkiem, no to partia się kończy wraz z taktyką skoczek bije D cztery i wieża bije C jeden. Natomiast na szczęście dla rywala porę goniec został wyprowadzony na pole E trzy, po czym zdecydowałem się na bardzo istotne posunięcie. Bez tego ruchu uważam, że pozycja nie byłaby dla mnie aż tak dobra. Innym sposobem na wprowadzenie skoczka jest ruch skoczek G siedem z planem skoczek F pięć, żeby tutaj podważać tego pionka D cztery, nakładać na niego presję, ale ja wolę nieco bardziej takie agresywne podejście, e, oparte właśnie na pionku F sześć. Rywal mógł zagrać F cztery i szczerze powiedziawszy, według mnie to byłoby chyba dla mnie najbardziej nieprzyjemne, bo po biciu biciu, no tego skoczka na F sześć nie wprowadzę, gońca na D sześć również. Szczerze nie wiem, co bym tu zagrał. Pewnie skoczek G siedem tak czy siak, co nie? Ale w sumie teraz goniec D trzy i poskoczek F pięć, kto wie, czy rywal mi nie palnie tego skoczka. Eee, także F cztery byłoby nieprzyjemne. Natomiast rywal na szczęście zbił, co bardzo mi ułatwia grę. Także wprowadziłem skoczka, wprowadziłem gońca na tutaj bardzo charakterystyczne placówki. Skoczek, no tutaj bardzo, bardzo to poszło w miarę standardowo. I teraz piękne posunięcie, to trzeba znać. Wydaje się, że wraz z ruchem goniec E sześć tutaj tworzymy sobie słabość na pionku, ale okazuje się, że to zazwyczaj się bardzo mocno trzyma na taktyce i w zasadzie e, to się potwierdziło z przebiegu partii, gdyż przestawiłem gońca na H pięć i tutaj mimo tego, że nie zrobiłem nic wielkiego, to kompek pokazuje, że jest minus półtora. Dosłownie tu jest jeszcze praktycznie równa, a tutaj już jest minus półtora. Także wyraźnie się ocena pozycji zmieniła tylko dlatego, że właśnie udało mi się tego gońca przestawić na lepsze pole. No a tutaj wiadomo, że już podstawka sprawiła, że, że centrum zostało zdobyte przez Szparumena. Jak centrum SzparuMen zdobędzie, no to już jest po e, zawodach.